Teraz skok wiary. Geronimo! I jestem już przy tym. Ech, pięknie. Dobra, mamy cały komplet. To powinno mi jakąś drogę otworzyć dalej. Jest, krypta pod tym się znajdowała. Kto by pomyślał? Wejść do krypty. Ach, ja się boję normalnie skakać na dół. Dobrze jest. Łyknę sobie miksturkę, tak w razie czego. O, okej, i hop! Fikołek! Złażę na dół. Witaj, krypto! Jest, jest, jest. pięćset sztuk złota. Kolejne pięćset. Jak mnie kurde kochacie, tyle mi pieniążków wręczacie. Ja też was kocham. Nie, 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 nie będę tak bezcześcił grobu. A tam w dupie. Płażę mu po twarzy. Otwieramy, tam taka brzydka mumia jest. Ale ja mam to w dupie, bo zbieram to, co potrzeba. I otworzyło mi się przejście. O, pchamy ścianę, tak. O, jeszcze jedna pieczęć. Gdzie była tylko ostatnia? W Wenecji? Nie pamiętam już. Chyba w Wenecji, bo raczej to więcej tak lokacji to chyba nie odblokowuje w tej grze. Powinna być jeszcze jedna część Wenecji. Co by tu teraz zrobić? Wracać do willi i zakupić lepszy osprzęt? Czy może brnąć dalej w misję? Hmm. O to jest pytanie. Zależy, ile w willi mam kasy w skrzynce. <laughs> Zmęczony się powoli robię. Gdzie to się sprawdzało w wyposażeniu? czternaście, nie zaraz, trzynaście, połowa. Wykonam jeszcze kilka zadań, może skoczę do willi. Kodeks jest. Wow. Już zbieram po drodze. I tak się muszę kodeksie znaleźć i tak.
O, strasznie jestem poszukiwany. Trzeba to zmienić. Kolego, widzisz to? Takie ładne pieniążki. Tak, teraz mów, do, mów o mnie dobrze. <laughs> Mów mi jeszcze. Nie, zostaw mnie. Nie dam ci żadnych pieniędzy. Szczerze powiedziawszy, to powinno być w, w, w pobliżu grajków powinna być taka opcja, rzuć mu grosika. Niech da spokój, bo albo musisz go okraść, albo zasztyletować. Oni są tak wkurzający. Powinna być taka opcja, że już z daleka go widzisz, rzuć mu grosika. I żeby nie biegał już. O, najemnicy do wynajęcia są tutaj zaraz obok. Panowie pójdą ze mną.
Deal.
Musicie tutaj się zająć panami.
That's the grunt killed my Zio Pino.
Ktoś mi wspominał chyba w komentarzach, w komentarzu na kanale, żeby rzucić pieniążki strażnikom. Ale chyba tylko jak są w beretkach? Czy jakoś tak? O, gdzie ty mnie rzucasz tutaj? Atakujesz. Znaczy, powiem tak, że próbowałem rzucać pieniążki strażnikom ogólnie tak. I to tak średnio działa, bo zwykle jak wychodziłem, to mnie zaczęli atakować. Może dlatego, że kasiorka mi się kończyła do zbierania. Ale wolę wynająć, bo i tak mam sporo pieniędzy. A to pewniejszy sposób, że, że tam wszystko się uda tutaj. Hmm. Trzeba było powłazić na te punkty widokowe. Więc chyba teraz moją kolejną misją będzie mission, mission punkty widokowe. Niestety tutaj trzeba trochę miasta odkryć. Czy tak, czy tak i muszę te kodeksy, strony kodeksu znaleźć, a to najłatwiejszy sposób. Wchodząc tutaj...
I've great metal work here. Uh,
Hmm, sprzedajesz uzbrojenie, tak? Pokaż mi tu, co tutaj masz. Co mam skórzane jeszcze? Napierśniki muszę sobie kupić metalowy przynajmniej. O! Miz-, Mizgalisa się pojawiły. Te prawie najlepsze. Nie będę, nie będę tych Mizgalisa kupowa-, kupował, bo mi się nie przydadzą. Kupię sobie to. Jak, za jed-, jak zaraz mam mieć tego zbroję Altaira, to po co mam kupować te Mizga Lasa, czy jakiś tam inny ciul.
There you go, sir. Mention me to your amici.
Mhm.
Przy okazji takie coś wpływa na wartość willi. Jeśli chciałbym po prostu, żeby... O, tam są. Żeby willę jakoś tak szybko też ulepszyć, no to musiałbym kupować wszystkie rzeczy, ale chyba tego nie będę robił, bo to by było oczywiste. A tym takie ulepszenie willi, żeby więcej kasiorki dawała, to nie, też nie do końca się tak opłaca. Bo to jest i tak tylko zagrajmy to. Chciałbym tą grę w miarę prędko skończyć. Niestety wyjdzie na to, że teraz jest tu jakiś pięćdziesiąty któryś tam odcinek. To mi tak wychodzi siedemdziesiąt, że będzie? Nie, nawet więcej, koło sety. No niestety, bo jeszcze sporo tej gry zostało. Ile to będzie? Muszę sobie sprawdzić zaraz. Hmm, tu jest czysto. To wszystko? A, widzę, widzę. Te kreski to oznaczenie tak jakby dzielnic. Rozumiem. Tu jeszcze sobie pójdę, widać, że jest blisko. No nie, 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 zaraz, zaraz. Ja chciałem na punkt widokowy. Gdzie to jest? Dena? Tu chyba. Która to sekwencja jest? Nie, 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 to za, za daleko poleciałem. Tak z pięć by jeszcze zostało do końca? Łącznie chyba z dodatkowymi? Ja nie wiem, jak to tak gra w ogóle działa. Bo to w skrócie powiem tak. Gra na, przy premierze, czy tam na samym początku premiery była e, warta jakieś około sto do stu dziesięciu złotych, jeśli kupiło się z jakąś tam wersję dodatkową. Nie, sto dziesięć chyba. Z dwoma, z dwoma misjami, czy coś takiego. To wtedy kosztowała sto dziesięć złotych, czy co, coś w tym stylu. Ja ją kupiłem dziesięć złotych taniej, bo pisało, że tych misji nie ma. Pomyślałem sobie, że co mi tam. Dwie misje to może nie jest tak dużo i nie opłaca mi się wydawać. Więc kupiłem ją za sto złotych bez tych misji. Ale z tego co czytam, te misje to są chyba Bitwa o Forli i chyba z... jeszcze coś tam. No nie będę zdradzał za bardzo co to, bo to zaspoileruję. I wychodzi mi na to, że, że te misje jednak mam. Mimo że zapłaciłem mniej, to jakby, jakby chcieli w siura nabić klientów. Sprzedając po prostu za dodatkowe dziesięć złotych z misjami, które, które i tak później są pobierane z, z Ubisoftu. Pewno przy aktualizacji. To jest normalnie chamstwo. Szczyt chamstwa.
Zresztą jak będę grał później i yy, ci, którzy w ogóle mają tę grę, no to chociaż wątpię, że, że ci, co mają, to oglądają te wszystkie odcinki, ale ci, co mają grę, albo grali przynajmniej i widzieli te dwie dodatkowe misje, będą mogli ocenić, czy rzeczywiście nie mam. Najpierw na wieżę. A ty czekaj, panie doktorze. O, może ty mi się przydasz? Pogadam z tobą, stoisz od razu tutaj przy misji. Nie, nie, nie lecz, nie lecz. Ja potrzebuję tutaj apteczek.
That's it. Come back if you need me.
Wrócę, nie bój się. Jeszcze cię odwiedzę. Tu się muszę dostać. Chyba przejdę tędy. A, za nisko, kurczę mać. Czemu akurat ta najłatwiejsza droga jest, jest zawsze niedostępna? Muszę tu po drabinie pewno. I skoczyć tu na te witraże. Nikt po dachu nie łazi, czyli będzie dobrze. Na punkt widokowy. O, taka ładna beleczka i teraz wzrok orła. Tu, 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 tu. Jest tu coś w pobliżu jeszcze? Hmm, dobrze, że nie ma nic takiego ciekawego, czyli kodeksu. Rozpoczynam misję w takim, w takim razie. Co tu mnie czeka? Najemnicy tym razem będą? O, jakiś grubas idzie.
Where is Emilio?
I told him to be here.
I brodacz.
You told him yourself, in person.
Yes, myself, in person. I'm concerned that you don't trust.
Emilio? A to nie był ten, co mu wsadziłem nożyka, tak? Co najpierw na niego skoczyłem na łeb, a później nożem mu wsadziłem?
As am I. Perhaps he'll arrive with the others. Walk with me.
Gruba z brodaczem. Idziemy za nimi. A, będzie śledzenie, tak? Ciągnie swój do swego. Śledź templariuszy, żeby podsłuchać, o czym mówią podczas spotkania.
So, how go things in the palace?
Honestly, it's difficult. Mocenigo keeps his circle close.
Muszę się wtopić.
I've tried to lay the groundwork, making suggestions, but he has other voices at his ears.
Fajnie by było, gdybym miał jakąś grupkę, która idzie w moją stronę.
Then you must work harder. You must become part of his inner circle.
See, I understand. But it's harder than I expected.
Kurtyzany są, to może mi się przyda.
And why is that, Cardinal?
A, to takie jajco.
I don't know, he just... Uh, The Doge doesn't like me.
Do, dobre w tym wszystkim jest to, że oni będą się zatrzymywali, kiedy ja będę się musiał
I wonder why.
It's not my fault.
wtopić.
I keep trying to please him.
Więc to nie powinno być takie trudne.
I learn what he craves and I have it delivered. The finest jams from the orchards of Sardinia, the newest fashions from Milano.
Szkoda, że te panny mi później opuszczą, ale chyba je wynajmę. Oj, muszę je wynająć, bo nie przejdę.
Yes, and that's called being a sycophant.
Chodźcie.
A what? What did you call me?
A doormat, a flatterer, a bootlicker. Need I go on?
Bo inaczej bym nie przeszedł.
Bastardo. You don't know what it's like. You don't understand the pressure in there.
Ej, ej, ej.
Oh, I don't understand pressure.
O, dobrze. I chodźcie, chodźcie.
No, you have no idea. You are a government official.
Było blisko.
Two steps from the Doge himself.
Muszę wynająć kolejne kurtyzany.
I am beside him day and night. You wish you could be where I am.
Stój, nie śpiewaj mi tu w mo...
Are you done?
Nie śpiewaj mi tu w twarz, proszę.
Hardly.
Przesuń się.
You listen to me now.
Nie chcę cię okraść.
I am close. The Doge can be recruited to our cause, I'm sure of it.
Baran jeden. Jezu, zostaw moje panny.
Just, I need a little more time.
Zostaw mnie. Nie dam się ani grosza. Nie dostaniesz ode mnie pieniążków.
Time is not a thing we have in Great Square.
Dobra, muszę się zająć. Zajmijcie się nimi.
Work your magic.
Potrzebuję tędy przejść. Szybciej! Dobra. No. O, ti, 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 ti? Tycy? Tyc, cycki zobaczyli i już od razu biegną. Zboczuchy pieprzone.
My feet are killing me. Can't we sit down inside somewhere?
Idę tu za nimi, no.
Do you know anywhere truly safe to discuss things such as these?
Moglibyście tak głośno nie rozmawiać? <laughs> Stoję tu za ich plecami. Fajnie. Wynajmę tutaj te kurtyzany, chodźcie.
How can we help?
Kasa mi się prawie skończy zaraz. Jest! Dotarłem na miejsce.
Buongiorno.
O Jezu, jeszcze większy brodacz.
Carlo? We thought Emilio would be with you.
Jest tego.
Emilio is dead. What?
Brodacz szary, brodacz biały.
How?
The assassin.
San Santa Claus.
Same one who hunted down the Pazzi. He's here in Venice.